3, 2, 1, 0. Ruszył trzeci bieg o Puchar Bielan. Tutaj na warszawskiej Chomiczówce dzielnicy Bielany. Honorowym starterem był gospodarz dzielnicy, burmistrz dzielnicy Bielany, pan Zbigniew Dubiel. I mamy już zawodników na trasie. Już mamy, drodzy Państwo, pierwszego zawodnika na linii mety. Mamy zwycięzcę biegu na 5 km, numer 179, już oficjalnie możemy Państwu podać. 179, zawodnik ten wygrywa trzeci bieg o Puchar Bielan. Następny zawodnik z numerem 190, drugie miejsce, przypomnę 175, 190 i mamy pierwszą trójkę, trzeci zawodnik mija w tej chwili linię mety od komisji sędziowskiej.
A jak się ścigają jeszcze do końca.
280, witamy Panią serdecznie, 324. O i Piotrka witam serdecznie, którego znam bez numeru, Piotrek pobiegł. Zawodnik z numerem 53.
Gratuluję ukończenia. Dalej, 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 dalej,
Wszystkich 14 zawodników zameldowało się w tej chwili.
Ej, pozdrowienia dla maratonczyka.pl.
5, 4, 3, 2, 1, 0. Ruszył, drodzy Państwo, 25. jubileuszowy bieg Chomiczówki tutaj 20 stycznia 2008 roku. Największa ilość zawodników, jakiej do tej pory jeszcze tutaj Bielany i Chomiczówka nie gościły. Olbrzymia rzesza zawodników, nienotowana liczba jeszcze tutaj w historii biegów Chomiczówki. Nie wiem, nie mam jeszcze oficjalnego nawet komunikatu od sędziów zorganizował do ostatniej chwili rejestrowane były nazwiska zawodników, którzy biegną na dystansie 15 km przy różnych strojach, przy różnych maskach z różnymi flagami, napisami.
Także gratulacje przede wszystkim jeszcze raz za to, że tak duża rzesza zawodników wzięła udział. To ja zawsze podkreślam, że to nieważne pierwsze, drugie, trzecie, naprawdę nie sposób było zobaczyć. W każdym razie wielu, wielu znakomitych dziennikarzy sportowców.
Brawo, brawo, brawo! Hop, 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 hop. Krzysiek, ganiaj Zenka, ganiaj Zenka, dojdziesz go! Brawo, Marka!
Drodzy Państwo, czekamy na zwycięzcę biegu jubileuszowy biegu
Finiszowali. Brawo, brawo, brawo. Piotrek, idziesz, idziesz, Piotruś, się nie wygłupiaj, masz dobry czas. Siema!
Zwycięzcę teraz tylko pytanie, wielkie brawa. Który to numer, jaki zawodnik już?
Komu, komu, bo idę do domu. Co ty tak masz?
Pierwsze miejsce Damian Witkowski, AMD MTT System, triumfator również z ubiegłego roku. Wielkie brawa. Damian Witkowski, AMD MT System, triumfator z ubiegłego roku, również w roku pierwsze miejsce. Brawa, brawa, to jest klasyfikacja generalna, przypomnę, mężczyzn, XXV wiek, jubileuszowy bieg Chomiczówki. Specjalna nagroda od firmy Amina. Wręczy ją. Już przepraszam, bo... Dziękujemy serdecznie. Dziękujemy Panie Robercie jeszcze raz wszystkiego dobrego.
I pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. To jest dobre, co robimy tu wszyscy razem. Chyba o to chodzi.
Tak, o to chodzi, że robimy to wszyscy razem. To jest...
Przewodniczący TKKF Chomiczówka. Pierwsze miejsce, przypomnę, Stefan Nowak, Szamotuły. Sukcesów, zdrowia życzymy. Kategoria M70, tu mamy tylko dwóch triumfatorów. Bardzo gesta mi pan Tadeusz. Na pierwszym miejscu Stefan Jankowski.
Jakbym mógł nie zagrać, przybyli ułani pod okienko.
Panie Janku, dziękujemy serdecznie.